Osiedle Słowiki od lat uważane jest przez niektórych za najniebezpieczniejsze osiedle w Olkuszu. Nic bardziej mylnego. Mit ten obalają policyjne statystyki, według których osiedle niebieskich dachów w żaden sposób nie przoduje w ilości przestępstw. Nigdy też nie jest tak, żeby nie mogło być lepiej. Dlatego olkuska policja we współpracy z wieloma instytucjami rozpoczęła wdrażanie w życie projektu Bezpieczne Słowiki. Program przewidziany jest na kilka lat. Pierwsze działania planowane są już w dwa tysiące jedenastym roku. To jeden z pierwszych programów, który nie zakłada zwiększenia liczby patroli, tylko małymi kroczkami poprawi bezpieczeństwo mieszkańców. Autorzy zakładają, że przyczynią się do tego nowoczesne place zabaw, garaże, parkingi, festyny i spotkania mieszkańców, a także dobre oznakowanie.
Osiedle Słowiki nie jest osiedlem, które jest zagrożone przestępczością bardziej niż inne części miasta. Program ten realizujemy właśnie tam, dlatego że mamy partnerów, na których możemy liczyć. Mamy spółdzielnię mieszkaniową, mamy szkoły i innowacyjność tego programu polega na tym, że nie chcemy poprawiać bezpieczeństwa zwiększeniem ilości patroli, większą obecnością policji, straży miejskiej, tylko chcemy, żeby było lepsze oświetlenie, żeby było więcej parkingów, żeby było więcej boisk dla dzieci i młodzieży i żeby w te działania poza nami angażowały się także szkoły, organizacje pozarządowe, media czy parafia Dobrego Pasterza.
Osiedle Słowiki od samego początku było pewnego rodzaju fenomenem demograficznym, którego skutki można było traktować pozytywnie albo negatywnie. Nie jest łatwo zintegrować środowisko składające się z przyjezdnych z całej Polski. Po latach wiele się zmieniło. Zdecydowana większość czuje się całkowicie zasymilowana z resztą miasta. Tym bardziej, że na Słowiki przeprowadziło się do tej pory wielu rodowitych Olkuszan.
Jest to zbiorowisko ludzi, bo tak trzeba to nazwać, które, jak powiedziałem tutaj, od Szczecina do Przemyśla, od Szklarskiej Poręby do Augustowa zamieszkało, przybyli tutaj do pracy i przynieśli ze sobą tradycje. Są tradycje bardzo piękne, są tradycje, które no, troszkę zostały po drodze wypaczone poprzez mieszkanie w, w hotelach robotniczych. Niemniej jednak ten czas sprawił, że jest to w tej chwili już środowisko dojrzałe, które wzięło odpowiedzialność za to, co czyni.
Ksiądz Januchta doświadczył tego choćby wtedy, kiedy mieszkańcy wspólnie wybudowali kościół. Takich inicjatyw można wymienić więcej. Program Bezpieczne Słowiki ma wspomóc integrację mieszkańców i pomóc w eliminowaniu negatywnych zjawisk obniżających poczucie bezpieczeństwa, a takie na pewno istnieją.
Te problemy może nie wystąpiły tam o tyle tak bardzo drastycznie, z tego względu, że to byli ludzie, którzy pracowali praktycznie w dwóch zakładach pracy, w Hucie Katowice i w Koksowni. A więc integracja tych ludzi już następowała przez zakład pracy. Dlatego też tych problemów tutaj nie było. Ja nie przypominam sobie, żeby między dorosłymi ludźmi Były jakieś antagonizmy, występowały wśród młodych ludzi, ale to zupełnie inny problem.
Ten aspekt za punkt honoru wzięła sobie z kolei dyrekcja gimnazjum na osiedlu Słowiki.
Osiedle jest bezpieczne. Ja czuję się na nim, w nim, znaczy mieszkając na osiedlu, czuję się w nim bardzo bezpiecznie. Natomiast tak jak wszystkie inne osiedla, no, istnieją wszędzie pewne zagrożenia. Na bieżąco kontaktuję się z policją i często pytam, jak wyglądamy w skali miasta. Więc nie jesteśmy tutaj na pierwszym miejscu. Są, przed nami jest wiele innych osiedli, gdzie to bezpieczeństwo jest o wiele, wiele gorsze. Ja od samego początku istnienia gimnazjum współpracuję z policją i tutaj Państwo mogą to potwierdzić. Właśnie poprzez by, chociażby to, że częste patrole wokół szkoły, czy nawet na terenie szkoły, pokazywanie się policjantów, to nie jest dlatego, że w szkole jest niebezpiecznie, czy koło szkoły jest niebezpiecznie. To jest po to, aby właśnie to bezpiecznie było. Aby bezpiecznie było. I tutaj no przede wszystkim, no tak jak myślę, powinniśmy mieć świadomość tego, że jednak te zagrożenia przede wszystkim alkoholem, narkotykami, papierosami mogą się w szkole pojawić i pewnie się pojawiają. My staramy się, żeby tego nie było.
W ramach programu planowanych jest wiele działań skierowanych do młodych. Będą to nie tylko prelekcje i akcje profilaktyczne, ale bardzo konkretne pomysły na zapełnienie im wolnego czasu po szkole. Należy pamiętać, że akcja będzie miała sens tylko wtedy, gdy do inicjatorów przyłączą się sami mieszkańcy, bo to właśnie dla nich będą wdrażane wszystkie planowane przedsięwzięcia. Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.